Kiedyś noce były długie, no bo była zima. A po zimie przyszła wiosna i mama przytyła. I na obiad znów jedliśmy przypaloną zupę. I jak zawsze na apetyt tata dał mi w pupę. Wtedy mama powiedziała, będę mieć dzidziusia. Na to dziadek głośno wrzasnął, ja zamawiam wnusia. Widać było, że coś jeszcze powiedzieć zamierzał, ale jemu okulary wpadły do talerza. Kiedy dziadek łowił bryle, babcia głos zabrała. Ja chcę wnusie, bo jak dotąd to wnusi nie miała. Dziadek nadal łowił szkiełka i coś zaseplenił, że on nie chce żadnych dziewczyn i zdania nie zmieni. Wtedy babcia się wpieniła i mu powiedziała, że jak on nie lubi dziewczyn, nie będzie z nim spała. Dziadek miał spać na podłodze, a tata w komórce. No bo marzył on o synu, a mama o córce. Kiedy wszyscy przy obiedzie już się posprzeczali, wtedy wzrok wlepili we mnie i wprost zapytali, co chcesz dostać od bociana? Siostrzyczkę czy brata? A ja procę i wyglądam, gdzie ten bociek lata. Też tata wtedy właśnie musiał spać na lekcji, gdy uczono ich o seksie i antykoncepcji. Chciałam wam się przyznać, że tak strasznie bardzo marzę, żeby poznać jakąś fajną lufę.